I tak, Kartoffel. Wspaniała niemiecka gra. Hmm? Jak tam, jak wrażenie? Jest fajnie? Halo, cieszycie się? Hmm? Macie jakiś dźwięk i tak dalej? O. Hmm? I to jest życie w VR-ku, nie? Ty, jakie... Ty, przyjemny tytuł. A, głośność muzyki, głośność mistrza. Czy jest... Szanują Polaków? A, ruskie są. Polaków nie ma. Tak? I got the friend in you. Teraz tak, panie, panie. Tylko bym to chciał sobie skonfigurować trochę. Dobra. O. Dobra, wybierz poziom. Rozumiem, że ich bardzo dużo. Jak wrażenia? Hmm? To jest klon lemmingów. Tak. Witaj kartoflu. A dobra, są to takie zabezpieczenia, których nie chcemy na dobrą sprawę. Jest to totalny klon lemmingów. Tak? Czyli tak. Tylko to jest ogromna myszka tak naprawdę. W ręce są narzędzia. Czy mogę dać biednym kartoflom na przykład ten, teraz odpalić się? Patrzcie. Czy nie są piękne? Hmm? Gra na myślenie. A, nie dobra. Czekaj, spód to jest co? Jezu. To tak ładnie tańczy. Tak, ścinanie po bokach, zgadzam się. To jest system zabezpieczający. Nie wiem, czy oni przewidzieli, że będą w to grali hardkorowcy. Nie, dobra, winietowanie.
Ok, płynne obracanie. Można też chwytać, by się przemieszczać. To jest dobre. Ten system lokomocji jest bardzo fajny. To jest dobrze zrobiona gra. To są faktycznie lemingi antyczne. Jak się nazywa ta gra? <laughs> Kartoffel. Jest na tego, jest też na Questa. Dobra. Łamiąc upadek. Zakładamy, że jest tutaj problem, tak? Prawdopodobnie tutaj... Mam bryloczek w ogóle. Czy tak, jak puścimy sygnał... Tak, tu kartofel będzie musiał zginąć, tak? Więc ratujemy go, kładąc tutaj tu i tu. Tym samym spójrzcie na to. Wow. Widzieliście takie coś kiedyś? To jest fajna gra. Kurde, tak 30 lat temu się tak z niej cieszył. I kartofel przeżył. Można z niego zrobić frytki. Zero graczy, nie liczy mnie, co? Szkoda. I to są po prostu opcje, tak, tak. Że 30 lat temu nie było takiego VR-u. Nie było takiej grafiki w ogóle. To wygląda jak film Pixara, tak całkiem szczerze. Podnieść to. Czy na razie są małe liczby tych całych jełopów. Zwróćmy uwagę, jest pierwsza zagadka, gdzie mamy tylko jeden element, a mamy dwie dziury. Rozumiem, że musimy w czasie rzeczywistym kombinować, czyli wziąć to, czyli kiedy kartofel przejdzie. Będziemy musieli to wziąć i przełożyć tu. Za pierwszym. Inna sprawa, że przeskoczył chyba w ogóle, ale tak jakby ogarniał skok. Przyjemne. Cztery robaki, ziemniaki teraz. Niestety jestem fanem lemmingu, więc trochę to pogramy. Patrz. Jest przewijanie.
Mam nadzieję, że maksymalnie są dwie gwiazdki, a nie trzy. Bo widzę, że... Moment, pokaż mi menu. Jest kartofel, który się toczy w tym. My zjadamy kartofle. Kurde. Nie, dobra, są trzy gwiazdki. Dlaczego nie dostałem trzech gwiazdek? A dobra, już tego nie zrobiłem. Dobra. Dobra, to jest na myślenie. Spójrzcie na to, musimy zrobić tak. Wpuścić jednego tutaj. Mamy gwiazdki. I czy to zaliczyło? W tym moment pierwszy etap na myślenie. Czyli tak, kartofle popełniają zbiorowe samobójstwo. Dobra, widzę, co trzeba zrobić już. Tak, spójrzcie na to. Wykorzystaliśmy inteligencję będącą efektem miliardów lat ewolucji. I mamy... A? Po co ta gra jest w VR? No może lubią VR. Na Questie im się to sprzeda. Jak myślisz sobie, że bieda, bieda, ale na Questie... Quest ma ostrą selekcję gier. Jak się dostajesz na Questa, to sobie już wybierasz jachty. Tak? Jesteś paręnaście, nie wiem, czy nie masz 20 milionów questów na rynku. Dwójek. Tak? Więc wydajesz taką gierkę i cyk. Wybierasz sobie czy też jachty z jednożaglowy, dwużaglowy i tak dalej. Żeby pograć sobie w Beat Sabera. Czy będzie na tanek? Tak, tak, zaraz. Włączyłem VR i włączyłem parę rzeczy, więc potestujemy.